A teraz nasz skarb, gemma bizantyńska, jeden z pierwszych eksponatów w naszym muzeum. Wyobraźmy sobie, proszę Państwa, podwórko przemyskiej kamienicy przy ulicy Władycze. Podwórko zasypane żwirem, gruzem, podwórko w trakcie przebudowy jednej z kamienic. Duży ruch tam panuje. Robotnicy kręcą się, przywożą, wywożą różne materiały. No i dzieci asystują przy tych ich pracach. Schodzi z piętra ośmioletnia dziewczynka. Nie znamy dokładnie jej imienia. Może to była Ewa, może Helenka, może Hania Szumańska. I to ośmioletnie dziecko bawi się wśród tego remontowego bałaganu. I nagle w pryzmie piasku czy żwiru znajduje dziwny kamień. Taki płasko wypukły, owalny. Oczyszcza ten kamień, patrzy. Kamień jest naznaczony jakimiś znakami. A ponieważ dziecko nie wie, więc się pyta. No i pierwszy przychodzi jej starszy brat, 14-letni Alojzy. No i też ten kamień zastanawia Alojzego. Po kilku dniach Alojzy postanowił pokazać kamień swemu koledze, Kazimierzowi Osińskiemu, również 14-latkowi. Gdy Osiński kamień obejrzał, uznał za nieco dziwne znalezisko, postanowił ten kamień od Alojzego odkupić. I tutaj dalej przekaz mówi, że transakcja doszła do skutku i zapłacono za kamień 10 halerzy. Kamień trafił do kolekcji Kazimierza Osińskiego. Ta kolekcja się dopiero tworzyła, bo dopiero właśnie wówczas, około roku 1897, ten młody człowiek postanowił, że będzie zbierał różne starożytności. I ten kamień był jedną z nich.
Gdy Osiński skończył architekturę we Lwowie, gdy stał się panem architektem około roku 1909, wspólnie z innymi nieco starszymi obywatelami Przemyśla założyli Towarzystwo Przyjaciół Nauk. I przy Towarzystwie Przyjaciół Nauk powstało muzeum jako agenda tego towarzystwa. A kamień, który wówczas przed kilkunastu laty przy ulicy Władycze został znaleziony, wszedł do tego muzeum jako jedno z muzealiów. Ten kamień to heliotrop, czyli krwawnik, zielony kamień z czerwonymi i ugrowymi żyłkami, i że ten płasko wypukły kamień to jest bizantyńska gemma, która jako mały przedmiot w jakichś tajemniczych okolicznościach tu przywędrowała. Potem okazało się, że takie gemmy są rzadkością i właściwie kamiennych gemm w typie intaglio, czyli rytych wgłębnie, jest w świecie bardzo niewiele. I że ta nasza przemyska gemma, jeden z pierwszych albo może w ogóle pierwszy eksponat w kolekcji Kazimierza Osińskiego, to jest bardzo cenne muzealium. Nic dziwnego, że do dzisiaj ten przedmiot skupia uwagę historyków, historyków sztuki, znawców gemm, znawców sztuki bizantyńskiej. Raz, że z uwagi na swoją rzadkość, a po drugie, że jest muzealium dość tajemniczym. Gemma została znaleziona na Władyczu, w miejscu tradycyjnie kojarzonym z władykami przemyskimi, czyli biskupami wschodniego obrządku. Była jednym z pierwszych naszych eksponatów i jest jednym z najcenniejszych naszych eksponatów lub też najcenniejszym. Dlatego obecnie prezentujemy ją na naszej jubileuszowej wystawie, a nie na wystawie stałej Credo na dwa głosy. Tam na wystawie stałej Credo na dwa głosy ma swoje własne miejsce zaraz przy wejściu na tę wystawę. Tutaj Prezentujemy ją w gabinecie Kazimierza Osińskiego i zaznaczamy tym samym, że to jest to muzealium, na które młody Kazimierz Osiński miał szczęście trafić u zarania swej muzealnej drogi.